Zrobimy sobie testing poncha z marketu i zrobimy sobie testing poncha z baru. Mamy cztery różne poncha z marketu. Do miasta mamy czterdzieści jeden minut z Bucisza. Zobaczcie, chytry to jest p*** i zamówił sobie taksówkę. What's your name?
Antonio.
Chytry.
Chytry powiedział, że załatwi, to załatwi.
Would like to try all your ponchos. Moi drodzy, mamy to. Nareszcie maderskie poncha.
This is the strongest shit ever. After this, kaput, sleep.
I think. Zaraz będziemy próbować poncha, ale nie poncha z baru, tylko pomyśleliśmy sobie, że zrobimy dwa testy. Zrobimy sobie tak, testing poncha z marketu i zrobimy sobie testing poncha z baru, a testing poncha z baru zrobimy sobie dzisiaj po południu, więc ja już dzisiaj nie prowadzę. Idziemy sobie tą stromą drogą tutaj na dół. Moi drodzy, na sam dół tam do miasta pójdziemy sobie pięćdziesiąt minut z Bucisza i tam sobie zrobimy testing poncha. Ale tego z baru. Dobra kochani, mamy cztery różne poncha z marketu. Jedno jest o smaku miodu, jedno o smaku e, pomara- e, pomarańcza albo e, mandarynki, cytryna i cytryna pomarańcz. Zaraz zobaczymy, które z nich będzie najsmaczniejsze. Ty, w ogóle tu jest jeszcze jedno poncho chytry, zobacz. Soplica pigwowa. <laughs> Skąd ona się tu wzięła w ogóle? Nawet nie wiedziałem, że na Maderze są soplice pigwowe. Przejdźmy może do konkretu, bo widzę, że chytry tutaj nie ogarnia tematu. Zróbmy sobie test marketowego poncza. Pomarańcz albo mandarynka. szesnaście konia. Ok, następnym ponczem to jest poncz z cytryny. Nic specjalnego, po prostu smak pomarańcza z odrobiną alkoholu. Ten tutaj. <coughs> Również szesnaście konia. Całkiem smaczny. Na razie mój najlepszy. Teraz mamy tutaj poncho cytrynowe i pomarańczowe. Pff, nie dla mnie. I ostatnie poncho miodowe z miodzikiem. A w związku z tym, że ja lubię miodzik, to podejrzewam, że będzie mi smakowało. Zdecydowanie zwycięzca tego challenge'u. Jeżeli kiedyś przyjdziecie na Maderę i nie będzie was stać na poncho z baru, zawsze możecie sobie kupić tego typu w markecie. Ogólnie dwanaście euro. Poncho z miodzikiem wygrywa.
A to co się wydarzyło?
Miodzio.
Mi, powiem szczerze, ten z miodem smakuje najbardziej, a ogólnie jest to syf.
Nie? Ja jeszcze pomyślałem, że może szefka ekskluzywnego tuneczka do tej jacuzzi.
Powiem ci, petarda, naprawdę. Wiesz co, ty mega dbasz o mnie, naprawdę.
Mów.
Jestem ci mega wdzięczny.
Szukran.
Pozwolę ci przykryć basen wieczorem. Cóż za poncho.
Chłopec z cytrynką.
Petarda.
Ale zimny, jest fajny.
A few moments later.
Do miasta mamy czterdzieści jeden minut z Bucisza. I później czterdzieści jeden minut z Bucisza z powrotem. Oczywiście pod taką górę, jaką idziemy teraz. A zobaczcie sobie tutaj, jaką idziemy alejką w dół. Cisza, spokój. Jedynie co widać, to tylko i wyłącznie prywatne posesje dookoła, bananowce. Powiem wam, że podejście jest dosyć e, mocne.
Agresywne.
Ale słuchajcie, chcemy zobaczyć, jak smakuje poncho z baru. Tu jest tyle alejek, którym się schodzi na dół, że tylko nie wiecie, którą trzeba pójść. Zobaczcie sobie, jakie tu jest zejście. Wąskie. Między tymi domami i ogrodem. Petarda. Powiem wam, że jesteśmy prawie w połowie zejścia na dół. Jesteśmy już tak wypruci, że się w głowie nie mieści. Chyba przeliczyliśmy nasze siły na zamiary, tak mi się wydaje. Naprawdę jest stromo. I nie wyobrażam sobie tutaj wejść po, po barowej próbie poncz na samym dole i wejść na samą górę.
Nie ma szans.
dwieście sześćdziesiąt metrów przewyższenia tylko, a naprawdę jest, e, jest pierdol. Zobaczcie, chytry to jest p*** i zamówił sobie taksówkę. To jest po prostu nieprawdopodobne, tak? O. Okej.
Marcin, I called to my friend for taxi. He said just pick up guys two kilometers.
O.
Thank you very much, my friend. Hi, Adam here. Uh, this is my cousin Marcin.
Marcin, thank you.
What's your name?
What's your name?
Yeah. Antonio.
Antonio, Antonio, thank you very much, Antonio.
We have the taxi, taxi driver.
So we're gonna be on your YouTube, yeah?
Yep. Thank you very much. Chytry.
Chytry powiedział, że załatwi, to załatwi.
<laughs> Petarda.
Ziomek myślał, że mu zapłacę. Taki sorry, ale we no money, it's possible two kilometers.
O kurde. <laughs> Za free.
Possible, go, come on, we okay. Thank you.
Zabrał nas za free, po prostu petarda.
Teraz za free team lecimy, dawaj, ja to ogarnę.
Nogi mi do dupy już wchodziły, powiem wam, naprawdę. Powiem wam, że wieje strasznie, a my śpimy tam na samej górze. Pompa! Zobaczcie, jakie klimatyczne miejsce.
Na blokach tu.
Taka bardzo fajna, oldschoolowa alejeczka. Ludzie piją poncho na potęgę. Wbijamy tu? Dobra, sprawdźmy, co tutaj jest w ogóle. A tu jest full chytry. Tu macie następny bar. Zobaczmy. Tutaj też serwują poncho? No.
Chytry, zapraszam. Lecimy z petardą.
Jedno pon...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cztery razy siedem, dwadzieścia osiem euro.
Nie wiem co.
Bierzemy to. Hello, would like to try all your ponchos.
Oh, good.
Yeah?
Okay. I'd recommend with no ice and like all ice separated.
No ice? Five, yeah?
Two, three, four, five, six, seven.
Seven. We are trying all seven. No nie seven i one each.
No ja, nie kurwa.
Nie, kurwa.
No, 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 Polish, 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 Polish.
Are you Polish? Cześć.
Cześć, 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 no.
A jak się masz?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Okay, we are trying seven, obviously we'll try siedem, siedem, wystarczy.
Siedem, yeah. Have a seat.
We'll take a sit there, okay?
Yeah.
Thank you.
Dobra, dzięki.
Dzięki. Widzę, że pan po polsku mówi bardzo ładnie. Koszt zaraz wam powiemy. trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt cztery, cztery pięćdziesiąt. Około od trzech pięćdziesiąt po cztery pięćdziesiąt. Moi drodzy, mamy to. Nareszcie
Degustujemy.
maderskie poncza wjeżdżają.
Sklepowe były strasznym shitem, więc zobaczymy, jak będą te. Raz, dwa, trzy,
Mm.
Trzy, cztery, pięć,
cztery, pięć, sześć, bardzo ładnie.
sześć, siedem, osiem.
siedem, osiem. Mega. So okay, what was the what's the what's the flavor?
cztery.
So that's black one, it's black vodka.
Black vodka and black
Go testy black.
Black vodka and lemon.
lemon,
That's mandarin
mandarin
Wódka i lemon,
with vodka.
with vodka,
mandarynka i wódka.
This is lemon with uh, rum and honey.
lemon, honey,
That's original.
Lemoniada z miodem.
That's original with orange juice and lemon and rum.
orange, lemon, okay, rum.
Pomarańczka, wódka, lemon.
That's fisherman with lemon, rum and sugar.
Mm-hmm.
Nie wiem.
That's absinthe.
Uuu, good.
Like uh, kiwi, kiwi uh, color.
No, more like absinthe.
You are like kiwi.
Rum.
Okay.
That's maracuja with vodka. That's maracuja with mandarin.
Perfect. Thank you. We're, we'll be trying it now.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Na zdrowie, na zdrowie.
Thank you. Thank you. Dobra, moi drodzy.
Chociaż sam nie piję, więc zajebiście się sprawa.
No.
<laughs>
Aha. Dobra, zróbmy tak. Bo większość z was na pewno chciała, żebyśmy przetestowali te poncza. No i my również. Dobra. E, to, co pan tutaj powiedział, to jest black, black currant with vodka, czyli e, sok z czarnej porzeczki z wódką.
No. Tak.
Stary, to, to jest to. Nie to, co kupicie w markecie, tą szczynę, tylko prawdziwy, naprawdę.
To jest wolne.
Tak, czuć. To czuć zdecydowanie, że to jest dobre.
Czuć, że wyjdziemy stąd trochę zjechani.
Pracowani. Teraz mamy pomarańcz z wódką. Sprawdźmy to.
Mango.
Stary.
Pomarańcza jest tutaj. To jest mango.
Mango, tak, mango, przepraszam, mango z wódką.
To jest oryginalne.
Petarda.
Dopij do połowy. Ja ci powiem, że tej poncza to jest wódka pomieszana w każdym sposób. Nie jest jakoś mega wy wyszukane. Mają swój sposób, okej.
Ale ogólnie porównując to ze sklepu, to ze sklepu to było jakiś, jakiś wymiot.
Innego w ogóle coś innego.
Powiem wam szczerze, że zaczyna palić w brzuchu. To może być problem z pójściem do domu.
Pali.
Śpimy tutaj na dole. Ten bar jest otwarty dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dobra, to...
Jeszcze pytam pana.
To było co?
Kiwi. Kiwi.
Nie kiwi. On powiedział, że to było...
Kiwi.
Nie kiwi.
Kiwi.
Nie, to nie jest kiwi. Dobra. O, stary, tu dowalili wody.
Jestem starszy alkohol, stary, ale wchodzę w to.
O, stary, ale wali wodą. Nie wiem, co to było w każdym razie, ale pewnie jak oglądaliście, to pamiętacie. Stary, ale to, ale to jest mocne.
Mm.
Stary, nie da rady.
Zróbmy przerwę.
You got the normal ham and cheese, like five sixty.
Yeah. Yeah.
It's ham and cheese and the meat.
Okay.
And then you have the special.
Okay.
It's the salad, ham and cheese and the meat.
Okay.
It's very good that. It's six ninety.
You choose.
You go for for ham and cheese, meat, egg and salad.
Let's do that then. Two please.
Dobra, dzięki.
Dzięki, dzięki. Thank you.
O kurwa, ale mocno, ja pierdolę.
Okay. No. This, this one is very strong.
Ja, kurwa macie.
Kurwa ma. <laughs> Pan, który tutaj mówi trochę po polsku, miał kiedyś dziewczynę, która była z, która była z Polski, tak?
Ten powala, powala w chuj tego, nie?
What's the name of your girlfriend or ex-girlfriend?
Natalia!
Klaudia, Klaudia.
Prawda.
Pozdrawiamy Klaudię, jeżeli to oglądasz. Naprawdę fajny facet. Stary, złamie nas to kurwa w nic. To zielone to jest zabójca.
Nie piłeś dzisiaj. Szataniks.
Okej, thank you.
Thank you.
Słuchajcie, <laughs> postaw, postawmy sprawę jasno. Przyszliśmy tutaj po to, aby spróbować dla was te poncho i zobaczyć, czy one faktycznie są inne od tych marketowych.
No i masz. Tak.
Tak? Tak powiedzieliśmy wcześniej, zdecydowanie są inne od tych marketowych. Także jeżeli będziecie na Maderze, koniecznie musicie spróbować te z lokalów, z tych barów.
No.
Petarda, po prostu, petarda. Stary, jaki szatan.
<laughs> Chłopie. Wymiata.
Reszta dla ciebie.
O!
Pijesz.
Nie ma szans.
Powiem wam tak. Jest jeden problem. Problem polega na tym, że dopiero wypiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, trzy poncza z ośmiu. No i wiecie co się, co, jak to się skończy? Że jutro Pico Arriero do Pico Rubio nie wypali. Moi drodzy, zamówiliśmy sobie coś, bym powiedział takiego małego, żebyśmy za dużo nie wydali pieniążków, bo to, te poncza kosztują nas jakieś trzydzieści dwa euro. Padły, moi drodzy, takie kanapki z chlebkiem lokalnym.
Pomidorek, wołowinka i serek, i jeszcze jajeczko.
To
Cieplutkie, petarda, naprawdę. Powiem tak, dotarliśmy do połowy ponczowego challenge'u, no i trochę nas wyhamowało. Wypiliśmy trzy z ośmiu, złamało nas.
Generalnie to jest tak, każdy z tych ponczów to jest drink. Generalnie wchodzisz do, do, do baru, pijesz dwa, trzy i już masz bombę. My mamy osiem.
Powiem wam, jest petarda taka w mózgu, że się w pale nie mieści. Ale ten sandwich jest po prostu... Kurwa. Po prostu... Petarda. Pamiętajcie, jeżeli podobają wam się nasze filmy, zostawcie subskrypcję, lajka pod filmem, komentarz. To naprawdę nam pomoże w zasięgach. Jesteście wielcy. Kochamy was.
Ja was nie kocham, ale i tak zostawcie lajka i komentarz pod y, filmem. Biało. Jest to dolarz? Ja tego kurwa już nie wpiję.
Ten sandwich to jest po prostu bomba.
You left like three strong left.
Oh my god.
These two are easy to drink. These three,
That's why we are trying to fill our faces with the sandwich.
Cholera.
yeah.
Just to keep us going.
Ja się boję, że zaraz nie wyjdę.
Chytry boi się, że zaraz stąd nie wyjdzie. Ty płacisz za te poncza, ja już nie chcę więcej.
No kurwa. Stoi przed tobą poncho. Jak tego nie wypijemy,
No, dokładnie rzecz biorąc, stoi przed nami jeszcze pięć poncz.
jak tego nie wypijemy, to jesteśmy po prostu łysy.
Moi drodzy, trochę żeśmy się przeliczyli. Tak naprawdę ci panowie chyba doszli do wniosku, że mówiliśmy, że mamy kanał na YouTube i powiemy tak, okej, to damy im poncho. No i dali nam poncho, ale to poncho to jest jakaś rakieta.
No jest mocna. Nie powiem.
Chytry, dobra. Żeby nie było, że jesteśmy pizdy, chytry wymięka, taki alkus jak on. No to wyobraźcie sobie, że musi to być mocne.
Ja jestem koneserem, a nie alkusem. Nie jest bo? Dobra.
Do dna, do dna, do dna.
Do dna, do dna, do...
<laughs> Słyszysz te głosy naszych fanów?
Słyszę. O kurwa, ciężkie w chuj.
Widać, że e, nasz kolega tutaj z baru kibicuje nam strasznie.
No.
<laughs>
Mamy kibica.
Oh yes.
<laughs>
Żeby nie przeciągał, bo jacuzzi czeka.
No się pierdolisz, poczekaj kurwa.
Yo.
Jesteś killerem.
Jakie to jest mocne, <laughs> kurwa. Stary, to, to jest kurwa sikiera. Testing to testing, chytry, ja powiedziałem ci.
Mi się chce, kurwa, ja już nie chcę pić więcej. Daruj mi, no.
Stary, ja z tego baru nie wyjdę, co mi się zdaje. Moi drodzy, nie ukrywam, że ja już mam nogi jak z baty. Widzę, że chytry już jest nieźle skasowany. Chytry ogólnie chciał zamówić, bo jest osiem smaków. I on chciał zamówić osiem smaków razy dwa. Moim zdaniem ci panowie specjalnie trochę wlali więcej wódki, żeby nas skasować.
To mnie skasowali, <laughs> udało się.
Chytry ewidentnie poległ. Chytry, ja już chyba dziękuję.
Co ty?
Idę do kosza.
Może dla testingu spróbujmy po łyczku. Po... O, po łyczku.
Dobra, no to
Po łyczku i kończymy zabawę. I wy, idziemy do domu. Dobra.
No to ty łyczek tego i ja łyczek tak, dawaj, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja już w ogóle straciłem
Smak.
smak. Chytry będzie noszone. Moi drodzy, last two. Ostatnie dwa drinki.
Nie za szybko lecimy.
Lemoniada i mango. E, albo pomarańcz. Kompletnie nie mam pojęcia.
Na błę. O kurwa. Poczekaj.
Przepraszam was najmocniej, jeżeli ten film trwa zbyt długo, ale chowam telefon, póki jeszcze mam taką okazję, bo chyba coś czuję, że za chwilę to już nie będę miał takiej okazji. W ogóle to powinniśmy to wykończyć chytry, bo będziemy pizdami. Stary, ja już nie widzę na oczy. O kurwa.
The camera on. So this, this is rum.
A, woda.
Poncha is made with this rum, yeah? <clears throat> So this is the strongest shit ever. After this, kaput, sleep.
I think are we are supposed to walk from cliff?
Oh, no way.
You have, you have the
Nie ma.
Nie ma?
rules after?
Nie ma.
<clears throat> Nie ma pokoi.
Jak to nie ma?
Nie ma walking, kurwa.
Nie ma. <laughs> Nie ma walking, kurwa. <laughs>
To, to, to.
Oh my god. Chytry.
Yeah.
Pizda, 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 pizda. <laughs> Oni mówią pizda. Jest! Bomba pizda. <laughs> Pizda.
No, come on.
Chytry. Petarda. <laughs> Daliśmy radę. osiem pont.
Madera poncha.
Bandera Poncha. Petarda. Moi drodzy, kończymy ponczowe wyzwanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo nam bardzo. I tym, bym powiedział, epizodem kończymy na dzisiaj. Yo!
No.
Powiem wam szczerze, że jest Bangladesz w głowie jak skurwysyn. Idziemy do domu. We are going now. Thank you.
Thank you.
See you next time. Dobra, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. Powiedzieliśmy, że już nie nagrywamy więcej. K O. Naszym celem jest dotrzeć do naszego miejsca zamieszkania. I tu jest problem. Musimy znaleźć jakąś taksówkę.